Hej kochani, witajcie, z tej strony Adrianna, witam Was serdecznie na moim kanale w Q&A. Dzisiaj będę odpowiadała na Wasze pytania, a że jest ich dużo i nie ma co marnować czasu, to przechodzimy do filmu. Zostawcie kciuka w górę, suba, dzwoneczek. Jedziemy! Uff. Jak przygotowania do ślubu? Przygotowania idą bardzo dobrze, mam wrażenie, że w tym momencie zostały nam już takie same przyjemne rzeczy. Została nam degustacja tortu i już nie mogę się doczekać. Musimy jeszcze wybrać jedzenie na ślub, wybrać catering, do tego jeszcze mam mieć robiony próbny makijaż, próbne włosy, tak więc same takie przyjemne rzeczy. Te największe elementy przygotowań ślubnych, które są najbardziej męczące, mamy już dawno za sobą, tak więc teraz zostały już same przyjemne rzeczy. Czy zdarzają Ci się jeszcze napady jedzenia? Jak sobie z nimi radzisz? Takie wielkie napady jedzenia jak kiedyś, że po prostu wstaję rano, idę do sklepu, kupuję mnóstwo jedzenia, jem, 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 a później leżę, płaczę i mam poczucie winy, już mi się na szczęście nie zdarzają. Ale oczywiście zdarzają się takie dni, że czuję, że jestem zestresowana i że próbuję to odreagować jedzeniem, że zamówiłam sobie pizzę, wciągnęłam batona i jeszcze pół paczki ciastek. I wtedy po prostu mówię sobie, trudno, zdarzyło się. Życie toczy się dalej, błędy się zdarzają, następnego dnia zacznij odżywiać się normalnie i tyle. Czy Gacuś pierdzi? Tak. W jakim województwie mieszkasz? Mieszkam i całe życie mieszkałam w województwie mazowieckim. Lubisz pizzę hawajską? Tak! Nie rozumiem, czemu jest taki hejt na pizzę hawajską. Kurczę, ja lubię połączenia słonego i słodkiego smaku. Nawet zdarza mi się zamówić pizzę z salami i brzoskwinią i ananasem. To jest dobre! Nawet bardzo dobre! Nawet teraz, jak to mówię, to cieknie mi ślinka. To połączenie słonego i słodkiego to jest coś przepysznego. Ach, zjadłabym pizzunię. Próbowałaś lodów ekipy? Nie, nigdy nie próbowałam lodów ekipy i w ogóle na początku wydawało mi się, że to jest taki żart, że to nie jest tak, że wszyscy mają obsesję na punkcie tych lodów, a później jak poszłam na dział z lodami do centrum handlowego, to zobaczyłam, że na lodówkach są napisy brak lodów ekipy i wtedy pomyślałam sobie, o, czyli naprawdę jest taka obsesja na punkcie tych lodów. Powiem Wam tak, kochani, ja już mam 25 lat, ja już się takimi rzeczami nie ekscytuję, do tego uważam, że jestem dość poważną osobą i mnie interesują tylko poważne rzeczy, na przykład to, że w Biedronce ma być promocja na mini Big Milki, rozumiecie? Mini Big Milki. Niech mi ktoś wytłumaczy, czy jest coś bardziej uroczego na tym świecie niż mini Big Milki? <clears throat> Tak, ale tak jak mówiłam, jestem <laughs> dorosłą, poważną, zrównoważoną kobietą. Tak. Czy byłaś kiedykolwiek poza Europą? No właśnie nie! I bardzo bym chciała, nawet wyrobiłam sobie już ostatnio paszport, ale przez to, co się dzieje na świecie, to jeszcze będę musiała poczekać na wyruszenie poza Europę. Ale jak to się skończy i wrócimy do normalności, Ja ruszam w świat. No pewnie nie aż tak bardzo, że ruszam w świat, bo na to trzeba funduszy i czasu, ale na pewno coś tam zwiedzę poza Europą. Jaka jest różnica wiekowa między tobą a Patrykiem? Bardzo nieduża, to są jedynie 2 lata. Ile razy byłaś w związku? W takim prawdziwym związku byłam tylko raz i teraz biorę z tą osobą ślub i właśnie uświadomiłam sobie, że nie założyłam pierścionka zaręczynowego, więc pójdę po niego. Założyłam pierścionek, bo pewnie wiele osób by się zastanawiało, czemu nie masz pierścionka? Zerwaliście? Przekładacie ślub, tak? Podejrzane. Czy prostujesz jeszcze włosy, albo czy zamierzasz do tego wrócić? Jak na razie nie. Staram się jak najlepiej zadbać o moje kręcone włosy, nauczyć się o nie dbać, a także odstawić wszelkie produkty i gadżety, które je niszczą. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że dbanie o kręcone włosy to nie jest łatwa rzecz. Już wielokrotnie było tak, że spędzałam godziny na nakładanie odżywek, pielęgnację, stylizację, wgniatanie żeli, a później wychodziłam ze spuszonymi, rozprostowanymi włosami, a część włosów była w ogóle sklejona, a część była zestronkowana, a część w ogóle była przetłuszczona. Dzisiaj też mam wrażenie, że przesadziłam z jakimś produktem i te włosy wyszły takie bez życia i oklapnięte. Ale staram się dbać o moje kręcone włosy, staram się być cierpliwa. Wiem, że dla dziewczyn z kręconymi włosami miesiąc pielęgnacji to jest nic. Tak więc no na razie nie prostuję włosów, ale nie mogę Wam powiedzieć, że nie, nigdy już nie będę ich prostowała. Ja nie lubię się tak określać, bo później na przykład mi się zmieni zdanie, a ludzie będą mi mówili: o, ale z ciebie hipokrytka, mówiłaś, że nie będziesz prostowała, a teraz chodzisz i tylko te włosy prostujesz. Mam wrażenie, że ludzie rozumieją, że można zmienić zdanie, ale na YouTubie trochę nie, więc jeżeli YouTuber powie jedno, a potem musi zmienić zdanie, to od razu jest <gasps> hipokryta. Jaki masz rozmiar stanika? Ja mam naprawdę niewielki biust. Teraz mam wrażenie, że wszyscy spojrzeli się na mój biust. Czułam się taka naga. Ja zawsze miałam mały biust, a po schudnięciu on zmalał mi jeszcze bardziej. Mam miseczkę A albo B, wiadomo, w zależności od marki. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że nigdy nie miałam żadnych kompleksów związanych z moim biustem. Nie chciałam, żeby był mniejszy ani większy. Nigdy też nie myślałam jakoś bardzo o operacji plastycznej biustu, o powiększaniu go. Wiadomo, no każda kobieta czasem myśli, może bym sobie zmniejszyła biust, albo może bym sobie ten biust powiększyła. Ale wiecie, to była taka krótka myśl, która zaraz zniknęła. To nie było nic, co jakoś w mojej głowie mocno osiadło i co planowałam i zastanawiałam się nad tym. Może kiedyś? Nigdy nie mów nigdy, ale na razie czuję się fantastycznie z moim biustem. Wierzysz w rzeczy typu czarny kot przynosi pecha? Nie, ja nigdy nie byłam przesądna, nigdy w jakiś przesąd nie wierzyłam. Nie sądzę, żeby to się sprawdzało. Co ma ten biedny czarny kotek do mojego szczęścia? Jemu jest smutno? Wszyscy twierdzą, że czarny kot to zło. Zostawmy czarne koty w spokoju. Nawet zdarzają się takie sytuacje, że spaceruję z mamą i ona mówi: stój, nie przechodź, tam jest słup, nie wolno przechodzić pod słupem, a ja specjalnie pod nim przechodzę I mam 25 lat, żyję, jeszcze nic mi się nie stało. Żałuję, że jesteś rozpoznawalna? Nie mogę powiedzieć, że żałuję, ale jeżeli mam być z Wami w 100% szczera, to ja nigdy nie zaczynałam YouTube'a po sławę. Ja tutaj nie szłam po sławę. Mnie zawsze interesowało na YouTubie dzielenie się własnym życiem i to, jak fantastyczną platformą jest YouTube, ale to nie było tak, że chciałam być YouTuberem, żeby być sławna. Absolutnie nie. I ten element sławy jest dla mnie najmniej istotny i w wielu kwestiach wolę być anonimowa. To jest naprawdę bardzo miłe, jak widzowie do mnie podchodzą i widzę szczęście na ich twarzy, ale nie chciałabym być rozpoznawalna do tego stopnia, że idę i wszyscy się na mnie patrzą. Wszyscy o mnie gadają, paparazzi robią zdjęcia, to byłoby dla mnie koszmarem. Taki rodzaj sławy i rozpoznawalności by mnie wykończył. Ja wiem, że bym się z tym czuła fatalnie. Rozpoznawalność też bywa czasem kłopotliwa, bo mam na przykład gorszy dzień i chcę pobyć sama, a idzie za mną grupa nastolatków i co najgorsze nie podchodzą, bo się wstydzą, ale słyszę ich za sobą, słyszę, jak o mnie rozmawiają, jak dyskutują, czy do mnie podejść, czy nie podejść i gdziekolwiek idę, to oni idą za mną i to bywa naprawdę problematyczne. Ale z drugiej strony, jak podchodzą do mnie widzowie i robią sobie ze mną zdjęcie i krótko razem rozmawiamy, to to też jest fenomenalne. Wydaje mi się, że nie ma co narzekać. O, to jest pytanie, które mnóstwo osób mi zadawało. Co robisz z sukienkami ślubnymi po odcinku? Chodzi tutaj o te odcinki z mierzeniem sukienek z AliExpress, więc większość z nich wisi u mnie w szafie. Na razie nie mam do końca pomysłu, co z nimi zrobić, natomiast chcę je sobie zostawić, bo mogą mi się przydać do jakiegoś odcinka. Myślę też, że w jednej z nich będę ćwiczyła swój pierwszy taniec. Bo wiecie, jak będę ćwiczyła swój pierwszy taniec w obcisłej koszulce i dżinsach, a później na weselu pojawię się w dużej sukience, to możemy mieć problem z zatańczeniem tego pierwszego tańca. Tak więc wydaje mi się, że którąś z nich zaraz będę nosiła na nauki tańca. A z jednej z nich, po tym jak położyłam ją na kanapę i poszłam montować film, mój pies w ciągu 15 minut zrobił sobie zabawkę, legowisko, a później się w niej załatwił, tak więc nie nadawała się już do zbyt wielu rzeczy. Plusy posiadania psa. Czy wierzysz w ślubne przesądy? Na przykład Patryk nie będzie mógł Cię zobaczyć w sukni przed ślubem? Tak jak mówiłam, w przesądy nie wierzę. Nie sądzę, żeby zobaczenie panny młodej przed ślubem miało spowodować, że małżeństwo będzie nieudane albo stanie się coś strasznego. Nie. Jest to po prostu dla mnie uroczy zwyczaj, a także chcę, żeby Patryk zobaczył mnie już wtedy, kiedy będę gotowa, a nie wtedy jak biegam, zakładam sukienkę, śpieszę się, poprawiam włosy, makijaż, jestem zdenerwowana. Chcę już, żeby zobaczył mnie, jak będę piękna, gotowa i żeby ten obraz mnie wyrył mu się w pamięci i żeby widział mnie taką nawet jak będę miała 80 lat i będę cała pomarszczona. Taki jest mój plan na życie. Jaka jest Twoja ulubiona rasa psa? Wiem, że jest to niepopularna opinia, bo dużo osób nie chce się do tego przyznać, ale moje ulubione rasy psów to małe rasy. Kocham mopsy, buldogi francuskie, chihuahuy, wszelkie małe rasy, pomeraniany, po prostu małe psy wydają mi się tak urocze. I wiem, że większość osób odpowiada: ja to kocham wielkie psy, prawdziwie to pies zaczyna się dopiero od 30 Dukielek mnie nie powali, mnie nie zgniecie, to to nie jest pies. Dużo moich znajomych tak mówi i dużo moich koleżanek tak mówi. Natomiast ja kocham małe psy, kocham małe rasy i nie wstydzę się tego przyznać. Dlaczego Dusia? Adrianna, Ada, a Dusia? Dusia. Proste. Twój ulubiony sport oraz ile razy dziennie ćwiczysz? Moim ulubionym sportem obecnie jest jazda na rowerze. Ja mam ochotę jeździć na rowerze codziennie po pracy, ale nie mogę przez tą okropną pogodę, non stop jest zimno i pada. Jak to się skończy, to myślę, że będę jeździła częściej. Ale jeżeli chodzi o jakieś zaplanowane ćwiczenia, jakieś treningi, ćwiczenia przed telewizorem, ćwiczenia na maszynach, na siłowni, to na razie nic takiego nie mam. Nie mam też jakiegoś takiego codziennego ćwiczenia. Po prostu staram się dużo ruszać, ale chcę, żeby ruch był dla mnie zabawą, bo taki trening, trening mnie bardzo nudzi. Ile chcesz mieć dzieci? Słuchajcie, ja nie wiem. Natomiast u mnie to jest tak, albo będzie 0, albo będzie piątka. Będzie albo dużo, albo nic. Wiecie, to jest wszystko takie gadanie, zobaczymy, jak będzie, prawda? No ale widzę siebie albo z dużą gromadką dzieci, albo po prostu bez dzieci. A jak będzie, to zobaczymy, natomiast dużo osób pytało się o dzieci, więc chciałam Wam odpowiedzieć. Okej, i to wszystkie pytania na dzisiaj. Ja muszę lecieć, idę z moim psem na szczepionkę. Jeżeli Wam się podobało, to proszę zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, obejrzyjcie poprzedni film na moim kanale, a ja już się z Wami żegnam. Pa, pa! Do zobaczenia!